Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie trzecie. Dane są funkcje f od x opisane wzorem minus trzy przez x oraz g od x opisana wzorem wartość bezwzględna z x. Szkicując wykresy odpowiednich funkcji, rozwiąż nierówność f od x minus trzy jest mniejsze od g od x plus jeden. No dobrze, na początek rysujemy wykresy obydwu funkcji w jednym układzie współrzędnych. Wiemy, że f od x opisana jest wzorem minus trzy przez x, zatem wyznaczamy wzór funkcji f od x minus trzy, czyli wszędzie tam we wzorze funkcji f od x, gdzie widzimy x, wstawiamy wyrażenie x minus trzy, czyli f od x minus trzy będzie równe minus trzy podzielić przez x minus trzy. Następnie funkcja g od x plus jeden to funkcja g od x, czyli wartość bezwzględna z x plus jeden, czyli g od x plus jeden to wartość bezwzględna z x plus jeden. Teraz wyznaczamy dziedzinę. Widzimy, że mamy tutaj mianownik, w którym występuje zmienna x. Wiemy, że nie możemy dzielić przez zero, czyli z tego wynika, że x nie może być trójką, czyli dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem liczby trzy. No dobrze, i teraz zastanówmy się, jak wygląda wykres funkcji minus trzy przez x minus trzy. No trzeba zauważyć, że powstaje on poprzez przesunięcie funkcji minus trzy przez x o wektor trzy, zero, czyli tak naprawdę o przesunięcie o trzy jednostki w y, prawą stronę. Następnie g od x plus jeden jest opisana wzorem wartość bezwzględna z x plus jeden, czyli tutaj trzeba zauważyć, że wykres takiej funkcji powstaje poprzez przesunięcie wykresu funkcji wartość bezwzględna z x o wektor zero, jeden, czyli w tym przypadku o jedną jednostkę do góry. No i możemy przejść do rysowania, czyli najpierw wykres funkcji minus trzy przez x mniej więcej przebiegałby w ten sposób, byłaby to hiperbola znajdująca się w drugiej i czwartej ćwiartce. Sprawdźmy kilka punktów. Dla x równego minus jeden mielibyśmy minus trzy podzielić na minus jeden, czyli trzy. Zatem minus jeden, trzy. Widzimy, że rzeczywiście znajduje się to w czwartej ćwiartce. No i dodatnią liczbę weźmy, weźmy jedynkę. Minus trzy przez jeden dałoby nam minus trzy, czyli dla jedynki otrzymalibyśmy minus trójkę. Tu byłby drugi fragment takiej hiperboli. No i te dwa punkty, które przed chwilą wyznaczyłem, trzeba przesunąć o wektor trzy, zero, czyli w prawą stronę. Zatem jeszcze raz, dla minus jedynki mieliśmy Trójkę. Jak przesunę ten punkt o trzy jednostki w prawo, znajdę się w tym miejscu. No i widzimy, że rzeczywiście to przesunięcie znajduje się w tym miejscu. I druga część tej hiperboli, czyli jeden i minus trzy, jeden i minus trzy znajdowałoby się w tym miejscu. Jak ten punkt przesuniemy o trzy jednostki w prawo, znajdę się w tym miejscu. Tutaj mamy drugą gałąź tej hiperboli. No i funkcja g od x plus jeden, czyli wartość bezwzględna z x przebiegałaby dokładnie przez początek układu współrzędnych. No i jak wykres tej funkcji przesunę o jedną jednostkę do góry, widzimy, że otrzymuję wykres funkcji g od x plus jeden. No i teraz odczytujemy nierówność, czyli f od x minus trzy ma być mniejsze od g od x plus jeden. Czyli f od x, hiperbola, ma być mniejsza, czyli pod wartością bezwzględną ma się znaleźć. No to popatrzmy, gdzie ona się znajduje pod wykresem funkcji g od x plus jeden. Znajduje się w tym fragmencie, czyli od minus nieskończoności do zera, następnie w tym fragmencie, czyli od zera do dwóch, a następnie w tym fragmencie, czyli od trzech do plus nieskończoności. No i taki przedział zapisujemy, czyli x należy od minus nieskończoności do zera, suma od zera do dwóch, suma od trzech do plus nieskończoności. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.